Dzień dobry, jestem dzisiaj na obchodzie całego sadu. No i patrzymy, co się dzieje, jak to wszystko wygląda. Liście już w większości spadły, to co zostało to już nie ma żadnego znaczenia dla drzew. Były spore mrozy, także pospadało. No i przyszedłem patrzeć, czy zajączek nie robi roboty. To jest akurat Jona Prince, ale byłem w Rubinstarze, on był pokazywany we wcześniejszym filmie, to już nie będę go pokazywał. Przeszedłem cały sad, uszkodzeń nie ma. Co na zające i na myszy? Proszę Państwa, ja kiedyś zrobiłem potworny błąd, którego żałowałem bardzo długo. Kupiłem osłonki plastikowe, które są w sklepach metrowej długości i pozakładałem na drzewka. Ucieszony, że już załatwiłem sprawę, że przechytrzyłem zająca, że nie będzie mi gryzł drzewek. Okej, zająca przechytrzyłem. Tylko jakie było moje wielkie zdziwienie wczesną wiosną, kiedy drzewka po ruszeniu zaczęły więdnąć. Nie przyszło mi nawet do głowy, jakie szkody te rurki mi narobiły. To była demolka sadu. Około czterystu do pięciuset drzew było obgryzionych przez myszy. Część tych drzew musieliśmy wyrwać, bo były obgryzione dookoła. Kora była zjedzona od góry do dołu na wysokości tych rurek. Myszki sobie wlazły pod, pod tą właśnie rureczkę. Śnieg wtedy był bardzo mocny. Miały raj. Opierdzieliły mi całą korę od góry do dołu, ile tam mogła sięgnąć. Także więcej już tego nie zastosuję. Druga sprawa. Pod tymi rurkami jest duża wilgotność kory. Ta kora nie wysycha i e, super, super takie warunki do bawełnicy korówkowej, która, jak wiemy, wychodzi z ziemi. Bardzo duża wilgotność. Do, do tego zwójki, do korówki, która wgryza się nam w szyjki. I ona też ma znakomite tam warunki do zasiedlania. Także ktoś wymyślił te rurki, ale to jest dla mnie jedno wielkie nieporozumienie. A po drugie to plastik, który potem nam pęka pod wpływem słońca, lata pod, to po całym sadzie. Jeżeli mamy troszeczkę chronić to środowisko, to jeszcze plastik do sadu nosić. Najlepsza, jak dla mnie do tej pory, jest farba z, ka- z kapsaicyną. To jest gorzka substancja, znaczy kapsaicyna to jest paląca, plus do tego gorzka. Jeszcze tam jest dodane i kwasek, i piasek kwarcowy. Nie ma nic lepszego. Ja całego Brookfielda tym pomalowałem. Zero uszkodzeń. Tam troszeczkę sobie dziabnął ząbkiem i on już więcej nie podchodził. Czy mysz, czy zając, bo to chrupie w zębach, a po drugie gorzkie.
Farba ma to do siebie, że po miesiącu, jeżeli są opady, zaczyna to wszystko zmywać i trzeba poprawiać. Ale to jest ekologiczne, nie ma tego plastiku i nie ma żadnych uszkodzeń. Jeżeli chcemy już tak naprawdę dobrze to zrobić, to uważam, że tylko tą farbą. Farba emulsyjna z dodatkiem piasku kwarcowego i substancji palących. I tyle w temacie. I tyle w temacie. Nie ma co tutaj za bardzo kombinować, bo e, naj, najlepsze rozwiązania są proste rozwiązania, czyli farba, pomalować, przejść. Jeszcze można smarować tą pastą, co jest po, mm, po gotowaniu siarki. Też skutecznie to odstrasza, bo zając ma dobry węch. Także i słuch. Także, także ta właśnie ta, ta pasta po ten kit po gotowaniu cieczy kalifornijskiej, pomalować pnie rękawiczką i też to naprawdę robi super robotę. No dobra, to tyle na dzisiaj. Dziękuję, pozdrawiam.